Miejscowość znajduje się w obrębie województwa śląskiego. Ale żeby pełniej określić jej położenie, należałoby powiedzieć, że to tutaj kończą się wpływy trzech dużych centrów: Małopolski, regionu świętokrzyskiego, a także Górnego Śląska. Wieś Łany Wielkie w kronice Gala Anonima figuruje jeszcze pod nazwą Żarnowiec. Według podań to tutaj miał zatrzymać się i nauczać święty Wojciech w drodze z Krakowa do Gniezna. Z kolei w czasach plemiennych, przedchrześcijańskich, w miejscu kościoła znajdował się duży ośrodek kultu Światowida. W latach sześćdziesiątych ubiegłego wieku, podczas prac remontowych spod zrywanego tynku wyłoniły się świetnie zachowane średniowieczne polichromie. W Polsce takie znaleziska należy zaliczać do unikatowych. Czternastowieczne freski zostały ufundowane przez Aldonę, żonę Kazimierza Wielkiego. Przedstawiają sceny sądu ostatecznego. Mimo wielu późniejszych przebudowań świątynia zachowała atmosferę stylu romańskiego, w którym została postawiona.
Kościół otwierany jest wyłącznie w czasie dwóch niedzielnych liturgii i tylko wówczas można podziwiać malowidła. Turyści jednak, jak mówią miejscowi, nie zapuszczają się tutaj zbyt często.